Dzień dobry, nazywam się Piotr Rubik. Właśnie dostałem kopertę z waszymi pytaniami, na które postaram się odpowiedzieć. Otwieram kopertę. Proszę bardzo. Mm-hmm. Panie Piotrze, czasami zespoły czteroosobowe mają problem z dyscypliną, atmosferą w zespole czy sporami. Ma pan kilkudziesięciu muzyków. Jak udaje się nad tym stadem zapanować? Jakim szefem jest Piotr Rubik? Jakieś specjalne metody zarządzania? Małgorzata Wejher. Małgorzato, to jest tak, że no cóż, to, to moje, jak to nazwałaś, stado jest rzeczywiście bardzo zdyscyplinowane. Na koncercie występuje ze mną razem około stu dziesięciu wykonawców. Rzeczywiście wydaje się to na pierwszy rzut oka praktycznie niemożliwe, żeby taką grupę ludzi opanować i skłonić ją jeszcze dodatkowo do tego, żeby z wielkim entuzjazmem i radością wykonywała to, co ma wykonać. Są na to sposoby. Po pierwsze, zaczynam od siebie, czyli ja muszę bardzo wierzyć w to, co robię, poświęcać temu pełnię swojej uwagi i całą swoją energię. Po drugie, staram się być dla ludzi miły i traktować ich jak naprawdę poszczególnych artystów. Nigdy nie traktuję orkiestry jako zbieraniny ludzi, nad którymi mogę, nie wiem, na których mogę się wyżyć albo, albo ich jakoś, nie wiem, wykorzystywać swoją władzę, bo dyrygent niewątpliwie ma władzę podczas koncertu i prób nad orkiestrą. Niektórzy dyrygenci w dosyć niefajny sposób to wykorzystują. Ja sam byłem przecież muzykiem w orkiestrze, więc wiem, jak to jest. Niemniej właśnie ja staram się tych błędów uniknąć, traktuję tych ludzi z szacunkiem i, i dzięki temu mam te efekty, że, że wszyscy się cieszą na naszą współpracę. Dodatkowo jest jeszcze to, że oni naprawdę lubią grać te utwory ze mną, lubią te utwory. Jest wspaniała atmosfera na koncertach ze względu na publiczność, która przychodzi licznie i świetnie reaguje na nasze utwory. W związku z tym to wszystko razem sprawia, że to jest nie tylko praca, ale to, to jest także frajda. W związku z tym, jeśli jestem, jest ktoś członkiem, nie wiem, takiego dużego, dużej grupy i ma z tego frajdę i um, jest traktowany e, dobrze, to jest to recepta na to, żeby był zdyscyplinowany, um, radośnie podchodził do swojego zadania, które ma wykonać. To jest ten sposób. Następne pytanie. Uchodzisz za jednego z bardziej przedsiębiorczych artystów, więc pewnie odpowie, odpowie na moje pytanie, dlaczego Polacy wstydzą się mówić o pieniądzach? Pozdrawiam, Piotrze Kukiełka.
Kukiełko, um, ostatnio spotykam wyłącznie takich Polaków, którzy się nie wstydzą mówić o pieniądzach. Na przykład u mnie na budowie panowie z ekipy absolutnie się nie wstydzą mówić o pieniądzach i, i mówią o nich z wielką radością i, i, i naprawdę co tydzień przypominają mi o tym, że, że, że te pieniądze są dla nich ważne. Myślę, że myślę, że, że to już nie te czasy, wiesz? Teraz się wszystko zmieniło. Ludzie, ludzie bardzo materialnie podchodzą do życia, co w pewnych przypadkach jest dobre, w pewnych przypadkach już, już nie za bardzo, ale jednak mówią o tych pieniądzach otwarcie, mówią, wiedzą, że należą im się te pieniądze za pracę wykonaną. Myślę, że bardziej pytasz o to chyba, że u nas jeszcze pokutuje ten mit, że jeśli ktoś doszedł do, do czegoś, zdobył jakieś pieniądze, to znaczy, że coś jest nie tak, że, że, że zrobił to nieuczciwie albo za łatwo mu to przyszło. Ja myślę, że to nie chodzi o pieniądze, wiesz, to myślę, że to jest taka nasza narodowa cecha, że niezależnie od tego, co ktoś, co my osiągniemy, to zawsze patrzymy na to, co drugi człowiek ma i bardzo często mu tego zazdrościmy. Mamy w sobie taki troszeczkę destrukcyjny, destrukcyjne myślenie, bo przecież, przecież to nie chodzi o pieniądze, tylko może być to, nie wiem, naszą złość może wzbudzać inny samochód sąsiada, drzewko, nie wiem, pies, zwierzę, ktokolwiek inny i to, i to, i to jest, myślę, głównie to. Wstydzimy, wstydzimy się szanować drugie osoby czasami za to, że coś osiągnęły. Wynika to, wydaje mi się, z naszej własne, z naszych własnych słabości, czyli, czyli zazdrości, zawiści i, i, i to jest to. Także myślę, że, że nie należy zazdrościć komuś w sposób destrukcyjny. Jeśli na przykład zazdrościmy komuś, że nie wiem, do czegoś doszedł, ma więcej pieniędzy lub ma fajniejsze rzeczy niż my, po prostu pomyślmy o tym, jak my możemy to zdobyć, jak my też możemy do, do takiego poziomu dojść i, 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 i wtedy nas to zmobilizuje do, nie wiem, do, do, do intensywniejszej pracy, do, do, do lepszego myślenia. W każdym razie trzeba być bardzo pozytywnie nastawionym i wtedy na pewno można o wiele więcej osiągnąć. Jak z perspektywy czasu odnosisz się do swojej dawnej twórczości? Dziś na wielkich salach dyrygujesz dużymi składami, a kiedyś pamiętam, bo miałem kasetę, aranżowałeś proste, skoczne dźwięki dla popowych aranżacji klasycznych utworów w wykonaniu Tytusa Wojnowicza. To dwa zupełnie różne światy. Chris dwadzieścia dwa. Chrisie dwadzieścia dwa. Nie do końca są to dwa różne światy, bo ponieważ cały czas niektóre moje utwory są bardzo skoczne i popowe. W tej chwili może mam do dyspozycji o wiele większy skład muzyków. Natomiast tak dużo to się nie zmienia, ponieważ, ponieważ wszystko co, to, co robiłem dawniej i robię teraz, to jest moja twórczość.
Zawsze starałem się zrobić to jak najlepiej potrafię. Nie wstydzę się niczego, jeśli chodzi o moją drogę artystyczną, co, czego, czego zrobiłem, co zrobiłem wcześniej. Co więcej, z bardzo, z bardzo dużym sentymentem podchodzę do wszystkich tych dawnych rzeczy. No, płyta z Tytusem Wojnowiczem, nawet trzy płyty czy cztery, było, były wielką frajdą dla mnie. Pamiętajmy, że muzyka to przede wszystkim zabawa. I tamte skoczne, jak to nazywasz, dźwięki, to właśnie była, dlatego one były takie skoczne, wesołe, popowe, bo to była świetna zabawa właśnie w konwencję, zabawa aranżacją, zabawa stylami. I temu właściwie głównie służy muzyka, zabawie, to jest frajda, to, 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 to jest przede wszystkim to. I teraz, kiedy mam do dyspozycji tą wielką orkiestrę, to również staram się tą orkiestrą bawić. Po prostu jest to troszeczkę na inną skalę, natomiast kwintesencja jest ta sama. Jeśli weźmiemy, nie wiem, melodię mm, moich starszych utworów, jak na przykład Dotyk, czy nawet melodie komponowane dla Tytusa Wojnowicza, a i zagramy je na zwykłym pianinie albo po prostu na tym pięknym fortepianie, i weźmiemy jakieś utwory, które piszę teraz na orkiestrę i również zagramy je samą melodię na tym fortepianie, to, to będzie mniej więcej ten to, to będzie coś podobnego, ponieważ tak naprawdę to, czy to jest na orkiestrę, czy to jest na mały skład instrumentalny, to jest tylko kwestia oprawy, aranżacji. Dla mnie zawsze najbardziej, najważniejsza była melodia, to, że utwór musi robić wrażenie i musi sprawiać frajdę zagrany nawet na fortepianie, bez całego tego zespołu. Także tak dużo się nie zmieniło. Niemniej w tej chwili mam po prostu większe, większe możliwości środków wyrazu. Z tego się bardzo cieszę, bo zawsze o tym marzyłem. Kolejne pytanie. Ja od razu dodam, że tych pytań wcześniej nie czytałem, bo, bo lubię być zaskakiwany pytaniami. Proszę bardzo. Eee, e, e, e. Pamiętam czasy Opola i orkiestry Zygmunta Kukli, który przez niewielu był kojarzony. Dziś Tomek Szymuś, Adam Sztaba, a przede wszystkim Piotr Rubik to celebryci. Czy to znaczy, że dzisiaj dyrygenci mają parcie na szkło i nie chcą już stawać tyłem do publiczności? Powodzenia życzę, Grzegorz Piekoszewski. Grzegorzu, yy, nie ma siły, na każdym koncercie staję tyłem do publiczności, ponieważ jak dyryguję orkiestrą i, i inaczej się tego nie da zrobić. Czasami na bisach, czy, czy jak zachęcam ludzi do śpiewania, odwracam się do nich przodem, ale generalnie głównie robię to, yy, robię to yy, nie wiem, podczas oklasków, yy, kiedy koncert się skończy, także pod względem technicznym cały czas przod, tyłem do publiczności, przodem do orkiestry. Natomiast yy, jeśli chodzi o to bycie celebrytą, to wydaje mi się, że to jest przede wszystkim Troszeczkę przypadek, bo ja na przykład pisząc swoją muzykę i występując na koncertach, nie robię tego, żeby być, nie wiem, w kolorowych pismach, być celebrytą tak zwanym. Ja robię to dlatego, że kocham pisać muzykę, kocham występować. Media mają to do siebie, że jeśli ktoś się staje popularny w jakiejś dziedzinie, w moim przypadku była to muzyka, to od razu o nim piszą i człowiek chcąc, nie chcąc, staje się tak zwanym celebrytą. Najważniejsze jest to, żeby właśnie tym celebrytą się stał z powodów artystycznych, a nie tylko z tego, żeby być celebrytą. Ja się bardzo cieszę, że ja zostałem zauważony jako postać właśnie po tym, po tych wielu latach pisania muzyki, że mam swój dorobek, że to, że jestem znany, nie wynikło tylko dlatego, że, nie wiem, pokazywałem się w odpowiednich miejscach z odpowiednimi ludźmi, ale dlatego, że ludzie pokochali moją muzykę i z tego się bardzo cieszę. I to nie jest do końca parcie na szkło właśnie jako takie parcie, nie wiem, jak niektóre osoby mają, żeby po prostu się pokazać i być chociaż przez chwilę znanym. Nie. To jest to, że te osoby, znakomitych artystów, które wymieniłeś, jak i również ja dziękuję, że mnie zaliczyłeś do tego grona, chcemy przede wszystkim pokazywać światu swoją muzykę. Jeśli ym, przez to, że piszą o nas gazety, coraz więcej ludzi się dowie o naszym istnieniu i może sięgnie po tę muzykę, to jest właśnie dobre, bo, bo i te, dlatego warto być wtedy tym niby celebrytą, ponieważ można większej liczbie osób pokazać tę muzykę, ale tylko pod tym względem. Ja powiem Ci szczerze, że naprawdę jeśli chodzi o moją twórczość i moje koncerty, kompletnie nie ma to znaczenia, czy ja będę w którymś z brukowców, czy nie. Nie ma to przełożenia, nie wiem, może jak u innych ludzi, że, że nie wiem, sprzedadzą więcej płyt, czy będą mieli więcej koncertów. U siebie tego nie zauważam, co więcej, niechętnie bywam w takich gazetach, ale nie mam na to wpływu, ponieważ obojętnie co bym zrobił, obojętnie gdzie bym pojechał, czy bym wyemigrował na Alaskę, jeśli przyjdzie zadanie od redaktora naczelnego, że mają napisać coś o Piotrze Rubiku, to i tak coś napiszą, a jeśli mnie nie będzie, nie, nie, nie będą mieli tematów, a często nie mają, bo ja raczej skandalów nie powoduję, to, to po prostu coś wymyślą, tak jak zresztą muszę Wam powiedzieć, że tak naprawdę dziewięćdziesiąt procent tych materiałów, które się o mnie ukazuje w prasie kolorowej, brukowej, to są to tematy wyssane z palca i, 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 i to jest często nieprawda. Należy to traktować z, z dozą humoru jako takie współczesne bajeczki. Także reasumując, bycie tym celebrytą w przypadku muzyka, który zawodowo czynnie uprawia, zawodowo czynnie udziela się muzycznie, to jest troszeczkę przypadek, taka dodatkowa rzecz, która czasami pomaga, czasami przeszkadza, ale to nie jest parcie, żeby być celebrytą, tylko parcie na to, żeby robić dobrą muzykę.
Hmm. Kolejne pytanie. Co pan robi, że ma pan takie kręcone i puszyste włosy? Niejedna kobieta, w nawiasie w tym ja, pozazdrościłaby panu. Michalina. Michalino, e, słuchaj, e, mógłbym tutaj zażartować i opowiedzieć ci jakieś niestworzone historie, mm, nie wiem, o, o, o różnych wynalazkach do włosów. E, nie ma na to, nie myślę o tym w ten sposób. Ja wróciłem do swoich naturalnych, tych kręconych właśnie włosów. One w tej chwili może nie są zbyt puszyste, bo jestem po którymś dniu nagrań i, i, i no szczerze mówiąc nie mogłem się przygotować do tego wywiadu w ten sposób, żeby je uczynić jeszcze bardziej puszystymi i jeszcze bardziej um, kręconymi. Natomiast powiem Ci tak, um, w swoim czasie przez bodajże siedem czy osiem lat farbowałem włosy i je prostowałem. Teraz wróciłem do tego koloru swojego naturalnego, który mam od urodzenia i, i, i naturalnie kręconych loków. Po prostu takie mam od urodzenia. Staram się je regularnie myć, używać w miarę dobrych kosmetyków, ale to nic specjalnego, po prostu szampon, maska i koniec. I to wszystko. I nie ma na to wpływu. Na pewno należy o włosy dbać pod tym względem, że, że trzeba je myć i starać się używać w miarę dobrych kosmetyków dobranych do swojego rodzaju włosów, ale jedną z największych zalet tego, że, że przestałem farbować włosy, jest to, że, że nie myślę o tym. Po prostu kiedy mam je brudne, to myję, kiedy nie, to nie. A najważniejsze jest to, że zresztą zapraszam do wysłuchania mojej nowej płyty już siódmego listopada w sklepach. Jak posłuchasz płyty, zobaczysz, że to kompletnie nie ma żadnego znaczenia, jeśli chodzi o odbiór muzyki. Klaskać u Rubika. To już weszło do kanonu mowy potocznej. Jak sam artysta na to reaguje? Czy było to bardzo wkurzające, gdy słyszał czy czytał dowcipy o klaskaniu? Olaf dwa. Olafie dwa. Yy, jest to rzeczywiście, na początku było to duże zaskoczenie, natomiast yy, ja w ogóle do życia podchodzę z dużą dozą humoru. Bardzo się cieszę, że wszedłem do kanonu znanych postaci yy, światowej historii, bo przecież dowcipy są nie tylko o mnie, ale także, nie wiem, o Mojżeszu na przykład, albo o, o słynnych innych Polakach, czy innych osobach z całego świata, i z mitologii, i z religii, i z, no w ogóle no, wszystkich. I e, powiem Ci tak, że, że mm, ja się bardzo cieszę, że naród w Polsce nauczył się klaskać e, nie tylko proste raz, dwa, trzy, cztery, ale tak bardzo w sumie inny rytm na sześć ósmych, e, jeszcze z synkopami, który jest w tej piosence, prawda?
To, to wcześniej byłoby nie do pomyślenia. Wszyscy um, klaszczemy, prawda, przy ognisku czy na koncercie klaszczemy la, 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 prawda, w ten sposób, prawda? A tu nagle idę ulicą i, i wszyscy to znają. Słuchaj, to jest niesamowite. Ja się bardzo cieszę, bo przeszliśmy z prostego cztery czwarte na sześć ósmych z synkopami. Genialne. A tak reasumując, naprawdę cieszę się, że, że, że moja muzyka tak zapadła w pamięć i w palce Polaków. I jeśli ktoś ma przez ten, dzięki temu rozwijać się rytmicznie i muzycznie, niech klaszcze. Zapraszam.
Program oglądaliście dzięki firmie R S I, producentowi systemu intranetowego Webbox.